Cześć! Witajcie na moim kanale. Dziś zabiorę Was do nowoczesnego salonu, który zachwyca minimalistyczną estetyką, subtelnymi detalami i wyrafinowaną atmosferą. To przestrzeń, która łączy prostotę z elegancją, idealna dla miłośników harmonii i ponadczasowego stylu. Jeśli szukacie inspiracji na urządzenie salonu w nowoczesnym duchu, ten odcinek jest dla Was. Zaczynajmy! Elegancki stolik kawowy. Centralnym elementem tego salonu jest drewniany stolik kawowy ze szklaną topą i rzeźbiarską bazą. Jego unikalny design nadaje wnętrzu charakteru i artystycznego wyrazu. Stolik został stylizowany białym ceramicznym wazonem wypełnionym kwiatami lawendowymi oraz małą metaliczną ozdobną kulą. Te dodatki wprowadzają subtelne akcenty kolorystyczne i elegancję. Neutralne sofy z teksturowanymi poduszkami. Salon otaczają neutralne sofy, które zostały udekorowane teksturowanymi poduszkami w odcieniach beżu, szarości i rdzy. Te kolory idealnie współgrają z minimalistyczną paletą wnętrza, dodając mu ciepła i przytulności. Tropikalna roślina. W pobliżu okna znajduje się duża tropikalna roślina doniczkowa, taka jak figowiec lirolistny. Jej bujne zielone liście ożywiają przestrzeń i wprowadzają naturalny akcent, który pięknie kontrastuje z jasnymi ścianami. Jasne białe ściany i abstrakcyjne dzieła sztuki. Ściany salonu są utrzymane w czystej bieli, co sprawia, że przestrzeń wydaje się większa i bardziej przewiewna. Na ścianach zawieszono abstrakcyjne dzieła sztuki w stonowanych tonach, to minimalistyczne dekoracje, które dodają wnętrzu artystycznego wyrazu. Naturalne światło. Duże okna wpuszczają miękkie naturalne światło, które rozświetla przestrzeń i podkreśla jej jasną kolorystykę. Światło dodatkowo wzmacnia spokojną i wyrafinowaną atmosferę salonu. Ogólna atmosfera. Całość emanuje spokojem, elegancją i harmonią. Połączenie naturalnych materiałów, subtelnych dekoracji oraz minimalistycznych form sprawia, że ten salon jest idealnym miejscem do relaksu i spędzania czasu z bliskimi. Jeśli spodobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu nie przegapicie kolejnych inspiracji. Do zobaczenia!